Trenerze, odkąd zaczął się ten sezon, marzyliśmy o tym momencie, czyli zdobyciu medalu Mistrzostw Polski. I po ciężkich meczach, zarówno tych półfinałowych, jak i teraz o trzecie miejsce, wreszcie możemy powiedzieć, że cel został zrealizowany i wszyscy cieszymy się z tego brązu.
No na pewno myślę, że, że to był dla nas bardzo udany sezon i ten brązowy medal jest takim dużym podsumowaniem tego. Rozegraliśmy bardzo dobrą rundę zasadniczą, potem po drodze Puchar Polski i teraz marzyliśmy o tym medalu i jak mocno marzyliśmy, to chyba tylko my wiemy, jak mocno dziewczyny pracowały, to też chyba tylko one wiedzą. I bardzo jestem dumny z nich, myślę, że one mogą być z siebie dumne, bo naprawdę wykonywały świetną pracę w tym roku. To była niesamowita grupa kobiet, które naprawdę walczyły, które, które mimo tego, że często zmagały się z wieloma trudnościami, to pokazywały zawsze wielki, wielki charakter i na pewno mogą być dzisiaj z siebie dumne, bo zostawiły wiele serca nie tylko dziś, w dzisiejszym meczu, ale przez cały sezon i, i z tego się bardzo przede wszystkim cieszę, że zostaliśmy do końca też jako grupa, e, zostaliśmy do końca razem jako zespół.
Po dwóch dzisiejszych setach mieliśmy taką sytuację, że aż sześć ostatnich setów były, to były sety rozgrywane na minimalnej przewadze i, i zwycięstwo jednej albo drugiej drużyny było tylko dwupunktowe w tych setach. No i cóż się takiego wydarzyło w tym secie numer trzy, kiedy no zupełnie inny wynik niż te wcześniejsze. Ale to też nie złamało Łodzianki, bo dalej w czwartym secie również było bardzo, bardzo równo. No nieprawdopodobny ten mecz dzisiejszy.
No tak, na pewno w tym ten czwarty, czwarty, trzeci set nacisnęliśmy dużo, dużo mocniej na zagrywce, a wiemy, że potrafimy zagrywać. Zrobiliśmy kilka wspaniałych serii i na koniec Łodzianki w tym trzecim secie już trochę widać było, że, że myślą chyba już o kolejnym i wiedzieliśmy, że ten kolejny będzie dużo, dużo trudniejszy i o tym też rozmawialiśmy i chcieliśmy kontynuować tą dobrą grę, ale przede wszystkim też zapomnieć o tym i, i szukać jakby swoich dobrych akcji od samego początku. Więc yy, dzięki. E, szukaliśmy tych akcji od samego początku, szukaliśmy naprawdę swojej dobrej gry od tego czwartego seta i chcieliśmy ten medal wyrwać po prostu akcja po akcji i cieszymy się bardzo, że udało się nam to.
Ten mecz zupełnie inny niż ten tydzień temu w Łodzi, kiedy tutaj naprawdę dostaliśmy srogie lanie. Wszyscy mówiliśmy i wy podkreślaliście, że drugi tak słaby mecz się nie zdarzy. No i rzeczywiście dzisiaj tak było, bo dzisiaj ten mecz był praktycznie taki sam jak ten w Bielsku kilka dni temu.
Na pewno, na pewno Budowlane to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry zespół z wieloma zawodniczkami, które tego typu meczów już rozegrały w swoich karierach bardzo, bardzo dużo. Więc myślę, że to doświadczenie było po ich stronie i wiedziałem, że one w żadnym momencie nie pękną. To nie jest tak, że, że one odpuszczą walkę o medale, nawet jak przegrywają kilka, kilkoma punktami. I nastawialiśmy się na bardzo ciężką walkę, taka też była. E, tak, te mecze były dwa różne, na pewno tamten mecz to był nasz najsłabszy, nie chcę już o nim pamiętać, dzisiaj bardzo cieszymy się z medalu.
Dzięki, gratulacje.
Dzięki! <laughs>